Siemanko, witam wszystkich bardzo serdecznie w kolejnym odcineczku z Assassinka. Wpływamy już do portu. Mam nadzieję, że to jest jakiś port. Trochę się podziało, bo podczas... Zaraz wam pokażę. W drodze tutaj... Gdzie jestem? Tutaj. Mijałem ten port, który oczywiście już jest mój. Przejąłem go. Z tego portu dostaliśmy zadanie rozwalić kogoś tutaj. Nie wiem, czy to będę teraz jakoś robił. Ale tutaj jest coś takiego jak legendarny okręt. Nie wiem, co to jest. Tak chcę wpłynąć. Nie wiem, co to jest za okręt. Boję się na razie tam płynąć, bo jeżeli on jest legendarny, to prawdopodobnie jest przerąbany. I nie będzie mi go tak łatwo roz... Nie, rozwalenie go nie przyjdzie mi tak łatwo, jak rozwalenie tego portu, w którym i tak się troszkę pomęczyłem. Dobra, mamy kolejną mieścinkę. Tak, wiem. A, będzie zwiedzania. Mogę w końcu to ostro zrobić? Mogę, dobra, to zrób. Nie będę strzelał grał. A, cztery pistoleciki. Dobra. No, pierwszy plan pójdzie ten punkt widokowy. To jest chyba punkt widokowy, mam taką nadzieję. No. Ej, no nie gadaj. No. Get down on the... Zostaw mnie. O Jezu, no nie chwycisz się tego. A to sobie jaja teraz chyba robisz. Właśnie. Mam dla was ciekawostkę. Mianowicie pobiera mi się na Steamie najnowszy Metal Gear Solid, z którego myślę też zrobię serię. Będą się pojawiać w momencie, od momentu, jeżeli... Kurde, od momentu jak ściągnę z tego... Nie, Boże, ogarnij się. Od momentu jak ściągnę Metal Geara, myślę, że na moim kanale dziennie będą się pojawiać jeden odcinek z Assassina. O, wywaliło mnie z T S A, spoko. Jeden odcinek z Assassina i jeden odcinek właśnie z Metal Geara. Właśnie wywalenie mnie z TeamSpeaka jest spowodowane tym, że moje łącze jest po prostu tak obciążone przez tego Metal Geara. Nawet TeamSpeak nie daje rady. Dobra. Halo.
Co?
Edward, what the hell are you doing here?
I'm tailing these men to the sage. Can you hold off till he appears?
The sage is here.
Aye. The Prince is leading us straight to him.
All right, Jesus.
<laughs> Jak dobrze pamiętacie, Kid też jest...
I'll stay my blade for a time, but not long.
Jest asasynem. Uczy się w tym kierunku, że tak powiem. Ogólnie chciał nas w to wciągnąć, jednak asasyni niezbyt byli zadowoleni z naszego pojawienia się, bo przyciągnęliśmy trochę kłopoty. Ale pomogliśmy im potem z tego wyjść.
Aye, stop!
Tyle, że i tak mieli nam za złe to, co żeśmy... To, co sprowokowaliśmy. Nie lubią nas jakoś za bardzo, niestety.
How long has it been since our last meeting, Senor Prince? A year?
Nearer eighteen months.
Kurde, akurat jesteśmy w strefie zagrożenia i to nie jest fajne.
You first described this Roberts fellow to me in November of seventeen fifteen.
Fajnie, że ten Kid ich tu też wybija. Dobra.
Looks like...
Fuck.
Ah, I see. Much has changed in that short time, you know. None called me governor, for instance, for I quit that post last year.
Asasyni nie przygarnęli nas. Nie przyjęli nas z otwartymi ramionami.
Ah, I was not aware.
Działamy dalej na własną rękę. O, siema. Aha, mam zabić... Dobrze, że teraz to ogarnąłem.
So many churches in Kingston. Have the English at last taken to converting their slaves to the Christian faith?
Walić to.
Convert them?
A gdzie jest ten strzelec?
Cut nose tourist. That's not
Nie! Serio? Cicho, cicho. Nie wiem, czy słyszeliście. To był facepalm.
Jim, hold off for God's sake.
Edward, what the hell are you doing here?
Wow, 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 wow. Mam zabić...
I'm tailing these men to the sage. Can you hold off till he appears?
The sage is here.
Boże. Ile oni ode mnie wymagają?
The Prince is leading us straight to him.
All right, Jesus. I'll stay my blade for a time, but not long.
Tu są dwaj, tak? To robimy tak.
No one allowed hereabouts.
Jesteście oszołomieni? Ja was teraz zabijam. I znikam z pola widzenia. A jako tako to wyszło. Nie chcę się tam pchać niepotrzebnie. No, wejdź tu.
How long has it been since our last meeting, Senor Prince? A year?
Nearer eighteen months. You first described this Roberts fellow to me in November of seventeen fifteen.
Tu jest jeden strażnik,
Ah, I see.
któregoś sobie ściągniemy.
Much has changed in that short time, you know. None called me governor, for instance, for I quit that post last year.
Tam jest jeszcze jeden, dobra, tak.
Ah, I was not aware.
Idziemy tędy. Tak, tak. Nie widzicie mnie, to tylko wam się wydawało. Cholera, muszę się na nich popatrzeć, dobra. Dobra, patrzę się na was, patrzę się na was.
So many churches here. Have the English at last taken to converting their slaves to the Christian faith?
Ah! Convert them? God knows, Torres, there's none here so foolish as that.
Foolish? How do you mean?
Is it not a sin to enslave a fellow Christian? Therefore, to transmute a slave's soul from animal to man would be tantamount to inviting one's cattle to the dinner table.
Forgive my impatience, but how far is it?
We are nearly there.
Tu gdzieś jest ten strzelec, gdzie on niby jest? To nie jest on. Tu nikogo innego nie ma. For fuck's sake. On się gdzieś zbugował chyba. No serio, nikogo tam innego nie widzę.
Stand your ground, slave, and face corporal punishment like a man. I act like a man now, when you have denied me that right for thirty years.
Tam jest strzelec.
I find your bearing appalling, Prince. I believe all thinking, feeling men deserve respect and opportunity.
Ah, you Spaniards! Your long ties to the Moors have diluted your blood and sharpened your heart.
Nie, gdzie oni są? Tam.
In the short term, it makes us succeed. But in the long term, it will render us victims of
Easy guys, easy.
Old as we are,
Nic się nie stało, tylko wam jednego kolesia zabiłem, no cholera.
so why bother?
Właź, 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 właź. Ile mamy tych strzelców? Trzech.
virtue, if nothing else.
I prawdopodobnie czwartego nie będzie. A ile mam tych... Nie to, moment. Cztery.
All right. I have no wish to waste my day chattering about slaves and their pitiable condition. Let us conclude this transaction, then
Jakimś cudem ich tu zobaczyłem. Okna były tak idealnie uchylone, że zobaczyłem ich przez budynek. Powiedzcie, że jeszcze będzie jeden strzelec, proszę.
watch where you step, boy!
Gdzie tam zadymę na dole robią? Co jest? Czemu oni się tu biją? Czemu on do mnie celuje? Jest tam strzelec.
For virtue, if nothing else.
You? Oh, Torres. I have no wish to waste my day chattering about slaves and their pitiable condition.
Jest!
Let us conclude this transaction, then celebrate as
Muszę go dorwać, muszę go dorwać. Nie, musicie iść w tamtą stronę. Jest! Wracać. Jest! O kurde. Możesz przestać i wejść tu?
I've heard stories about you too, sir. You were a governor in Florida for a time.
See, see, I am one of a number of civil servants in my family, a long line of politicians.
Nie. Sorry. <laughs> Ciekawe, czy mam zaliczone to, że zabiłem tamtego strzelca. Chyba tak.
Are there stories about you true, sir? You were a governor in Florida for a time.
Czemu ich jest nagle dwóch?
Si, si. I am one of a number of civil servants in my family, a long line of politicians.
I have always toyed with the idea of entering politics myself. Only I feel I have too much money and not enough years.
Speaking of stories, Prince, I've heard it said you were with Henry Morgan the day he sacked Panama. sixteen seventy-one, was it?
Oh, it's all true, yes. But let us not overesteem the honors forged and won on the battlefield. That skirmish was a deadly one and a tremendous waste of coin and resources.
Kończcie tą rozmowę. O cholera.
It wasn't until many years after that I sheathed my sword in favor of a far safer and yet more profitable venture.
<gasps> Siema.
Capital and resources.
Woo!
That's where the money is made.
Oni mnie nie widzieli, to jest magia.
And sir, let me tell you, honor bought is more enjoyable than honor won, if a touch less permanent.
Assassina. Ale ze mnie ninja. Ktoś tu z moich jest. Kid. Ej. Siema. Co ty tu robisz? Widać cię trochę.
You, um, you say you came alone, Horace?
Not alone, but certainly without colleagues.
Będę w tyłku, jeżeli każą mi teraz gdzieś iść.
I took passage aboard a British merchant's brig.
Chyba że lewą stroną.
Ah.
I tak pyk, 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 pyk. O, jest dobra. Robert? Nie. Nie. Fuck. Ej, przecież się chowałem.
You cocked up my kill, Kenway.
For a better cause.
Nic ci nie zepsułem, nie patrz. O, cholera. Granat!
Kurde, ci to są... Dobra, giniecie. A, gin.
You lost your chance, man. I'm going after Prince.
Kid, no! Jim, stop!
Aha, bo on nie wie, że...
Not this time, Kenway.
O, cholera, no serio. Bo on nie wie, że my go porwaliśmy.
Come on, man! We can work this together!
Serio.
You had your chance.
I nie bądź taki wredny. Bo cię zastrzelę.
Stay your blade, kid! Wait!
A! Nigdzie nie idziesz. Weź, chillaucik. Ale Jezus Maria, jak te pistolety są olbrzymie. Dobra. Co chcecie robić jeszcze w tym odcinku? Bo ja nie mam pomysłu. Mamy siedemnaście minut. Złapiemy sobie tą szantę. Chyba że i nie złapiemy. No, dawaj, dawaj. Nie, to był cios poniżej pasa. Dobra, to pójdziemy sobie tutaj, jak już tu jestem. O, sklepik tu jest. Chcę się dostać... Nie musiałeś wchodzić na ten sklep, no ale już dobra. O, i tak tutaj muszę iść, a to jest punkt widokowy. No wiecie co, zsynchronizujemy sobie ten punkt widokowy i... Myślę, że się nie obrazicie, jak zakończę tutaj odcinek. Hopsiaj, hopsiaj tam. Aha, i tak się muszę dostać na górę. No dobra. Jezus Maria, jak on lata. Cześć, kid. Ale... Weź, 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 posuń dupę.
Dobra. A więc dzięki za uwagę. Jak zawsze, jeżeli wam filmik się spodobał... O, aha, to było orzeł. Boże, myślałem, że to jakaś osoba. <laughs> Jeżeli filmik wam się spodobał, zostawcie lajka, komentarz, może suba, żeby zobaczyć więcej moich filmików. Także dzięki za uwagę, na razie.